15 lipca, już od 1 lipca jesteśmy w drodze do Santiago. Dziś położymy kamień na górze Krzyża, Cruz de Ferro, i idziemy przez Acebo do Molinaseca, do najbardziej suchej krainy. Widok Twój sprawia, że jestem szczęśliwy. Wspominamy świętego Bonaventurę, którego imię oznacza szczęśliwa przyszłość. W jaki sposób Maryja prowadzi nas do szczęśliwego zakończenia. Wczoraj sielankę odpoczynku i zwiedzanie domu biskupa w Astordze, zrobionego przez Gaudiego, przerwało przykra wiadomość o wypadku jednego z naszych braci, który szedł na końcu. Zemdlał w środku miasta. Na szczęście dobrze, że stało się to w mieście. Szybko mogła przyjechać karetka i wyszły piękne pielęgniarki i powraca wtedy zdrowie w szpitalu. I później można podróżować już dalej, <laughs> nawet autobusem. Gorzej, gdyby to stało się właśnie gdzieś po drodze, przy tych upałach. Jak minęła nam wędrówka? Teraz gościmy w domu Refugio angielskim go małżeństwa, które przyjmuje pielgrzymów. Tam zamieszkało, kiedy sami przeszli ten odcinek i postanowiło pomagać innym. Jest 17, więc jest tea time, czas na herbatę, czyli taką herbatę z mlekiem, bo jak pijemy z mlekiem, to teina się nie osiada. Mleko powoduje, że ani na kubku, ani na żołądku nie ma żadnych osadów. Tak samo powoduje to cytryna. A później zorganizowaliśmy mszę świętą po łacinie, na której uczestniczyli i bardzo dziękowali nam za modlitwę właśnie ludzie nawet, którzy rzadko są w kościele czy niewierzący. Później chcemy się mocno posilić po tej wyczerpującej wyprawie i wybieramy takie menu Pellegrino super, żeby było dużo witamin, żebyśmy nasycili się wapniem, magnezem, którego nam dużo ubywa w drodze. Dlatego też jemy pastę z pomidorami. Nad ranem po herbatce wspinaczka zaczęła się w górę właśnie w kierunku Monte Cruz, czyli Góry Krzyża, gdzie niesiemy kamyki, które mamy w plecaku przywiezione z Polski.
Myśl na ten etap wspinania się na górę krzyża. Pani nasza Maryjo, pospiesz nam na pomoc, spiesz nas, zbaw nas, Pani, ze złości. Wciąż szatan próbuje nas zniechęcić, sprawić, abyśmy narzekali, byli malkontentami, żebyśmy mieli negatywne myśli o innych, a my mamy jak Maryja. Z nią wędrujemy, służyć pielgrzymom, służyć Bogu Przedwiecznemu, który nas powołał na to Camino i nas wezwał. Tak jak wezwał świętego Ignacego z Loyoli, który porzucił swoje życie rycerskie i na górze Montserrat przy Matce Bożej zostawił swoją zbroję i powierzył swoją służbę Bogu, założył jezuitów. Ostatni dzień takiego wędrowania w suchej krainie, bo później przejdziemy do Galicji, która jest taką deszczową. Tam bardzo dużo pada deszczu. Wspominamy tego świętego Baska, Ignacego z Loyoli. Niech będzie on chociaż bez nogi, bo utracił, to jednak wędrował do Boga. My też możemy iść. Zdobywamy Cruz de Ferro, ucałowujemy krzyż symbolicznie, zostawiamy kamienie, oznaczamy, że byliśmy tutaj, piszemy na kamyku Poland. Pragnienie tego, że wszyscy zostawiamy właśnie na krzyżu nasze grzechy. Na większą chwałę Bożą teraz wędrujemy. I droga zejścia do Molinaseca, czyli najbardziej suchej krainy w Hiszpanii, ponad 1000 metrów w dół, mijamy de Acebo, piękną, górzystą miejscowość dwóch mieszkańców, szczególnie zapada nam w pamięci Hildago, który robi kije, takie pięknie rzeźbi, ładne figury na końcu tych kijów i kołatki oraz takie kastaniety robi Józefina, która sprzedaje właśnie turystom za granicę z uśmiechem, przy tym można wypić jeszcze i podają café de leche, café con leche. Nocleg czeka nas dopiero w Molinaseca. Odmawiamy teraz tajemnicę różańca, które ofiarujemy w intencji tych, którzy z nami wędrują, których spotykamy na drodze. Są to tajemnice radosne. Pierwsza, zwiastowanie. Myślimy o tym, jak Bóg zawsze znajdzie dobry czas i miejsce, by posłać swego posłańca i dobre wieści przekazać. Druga tajemnica, nawiedzenie. Maryja przez góry, jak my przez kordyliery.
Cordis, serce, czyli góry z sercem. Tak trzeba z sercem iść do tych, którzy na nas czekają, czyli z sercem wędrujemy, pomagajmy. Tak jak Maryja swej krewnej Elżbiecie, tak my tym wszystkim, których spotykamy na drodze, którzy słabną. Trzecia tajemnica narodzenia. Rodzi się Jezus pod naszym sercem. Także Ewa, która z nami wędruje, mówi, że nie jest nawet ochrzczona, chociaż jest z Polski. To nas bardzo zaskoczyło. Modlimy się za nią. Idziemy, żeby otrzymała łaskę wiary i łaskę Chrztu Świętego, żeby z większą miłością szła za Chrystusem. Czwarta tajemnica, ofiarowanie. Czekamy do odpowiedniego momentu, wieku, by Bogu siebie ofiarować. Maryja nie czekała. Jak otrzymała wiadomość, cała ofiarowała się Bogu i ludziom. Bierzmy wzór z naszej wędrowniczki, świętej Matki, która jest przy nas, która kocha swe dzieci, nawet jeśli się ociągają, zwlekają, nie wstają, opóźniają. Ona ciągle kocha. Piąta tajemnica, znalezienie. Szukali Maryja z Józefem 3 dni. My nie możemy rezygnować. Mamy już 15 dni blisko za sobą. To ciągle trzeba iść, ciągle naprzód, do celu. Bo kto szuka, ten znajduje. Kto idzie konsekwentnie, to dotrze do celu. Jestem przy was od początku. O tym przekonuje nas Maryja. I pieśń z Jeremiasza z 31 rozdziału, ten, który rozproszył Izraela, znów go zgromadzi. Pan bowiem uwolni Jakuba, wybawi go z ręki silniejszych od niego. Maryja nas gromadzi. Ona błaga Boga, abyśmy z weselem szli do celu Camino. Patriarchą Jakub miał dziadka, którym był, wiemy, Abraham, a ojcem jego był Izaak. Pamiętamy, jak Jakub z Rebeką, swą matką, oszukiwali Izaaka, aby otrzymać błogosławieństwo. Jak dobrze czytamy dzieje Jakuba w Księdze Rodzaju, to wiemy, że później Ezaw ścigał cały czas Jakuba i chciał się zemścić. Taki to los oszukujących i oszukiwanych. Nie zaznają spokoju, wciąż są pielgrzymami z daleka od Pana. W drodze do Santiago na szczęście spotykamy odmienne zachowania niż prześladowanie, nękanie najbliższych. Raczej wzajemną pomoc, życzliwość. Ten wypadek Gienka był tylko dowodem tego, że wszystkich nas może spotkać jakieś nieszczęście, osłabienie. Gienek wrócił szczęśliwie i później wędrował z nami. Tak każdy z nas powoli słabnęli też następni. A ci, których nie spotkało żadne osłabienie, to Bogu niech dziękują za tą łaskę. Na Camino często spotykamy się i Niesiemy drugiego trudy, myślimy o innych, o tym, którego widzimy przed nami. Wiemy, że ktoś jest za nami na odległość naszych oczu. Gdy spotykamy kogoś nowego, mówimy mu: Seeing you makes me happy. Widzieć cię czyni mnie szczęśliwym. Takiego podtrzymania na duchu wart jest każdy pielgrzym. Wszyscy, ponieważ winniśmy się cieszyć, że Pan pozwolił nam wędrować na tej drodze, też powinniśmy sobie pomagać i wspierać. Odpoczynek, który mieliśmy pod młodymi dębami, przypomina nam to, co wydarzyło się w ziemi Abrahama pod dębami Mamry, gdzie nasz ojciec, protoplasta wiary, gościł trzech wędrowców. Dęby Mamre, które miały 5000 lat, tego roku 2019 uschły. Jest to jakiś symboliczny znak dla wszystkich. Wielu, którzy znali długowieczność tych drzew, mówili, że jakaś historia na ziemi dobiega końca. Co może oznaczać śmierć tych dębów Mamre, pod którymi Abraham gościł Boga? Hiszpanie też uważają, że jak zakończy się budowa Sagrady Familii Gaudiego, a planują ją na 2030, to też będzie jakiś symboliczny koniec dla rodziny na ziemi, dla Hiszpanii coś nowego. Zostawmy te wszystkie legendy, przypuszczenia, przepowiednie za sobą, a w drogę zabierzmy słowa pańskie z Ewangelii, trzykrotne powtórzone przez Jezusa. Nie bójcie się. W Ewangelii Mateusza w 10 rozdziale, wierszu 26, 28, 31. Mamy otworzyć się na miłość Bożą, bo jesteśmy dla Boga ważniejsi niż wszystko, co na polach, w drodze, w miastach. Wszystko ważniejsi niż to, co lata, co pływa, co kwitnie i co umiera. Bóg policzył każdy nas włos na głowie i wie, czego potrzebujemy, zanim go o to prosimy. Taką osobą pełną zaufania Bogu, który nie lękał się niczego, bo Pan zawsze go prowadził, jest dzisiejszy patron, święty Bonaventura, którego rodzice po urodzeniu przynieśli do świętego Franciszka, żeby chłopca pobłogosławił, bo ma słabe zdrowie. Święty Franciszek z Asyżu, widząc małego Janka, powiedział: wyzdrowieje, o buona ventura, czyli będzie miał szczęśliwą przyszłość. I tak się stało. Jan di Finanza z Viterbo, bo tak się nazywa święty Bonaventura, stamtąd pochodzi. Ukończył studia teologiczne i filozoficzne w Paryżu i gdy przyszedł do braci świętego Franciszka, to oni nadali jemu imię Bonaventura. Szczęśliwa przygoda, szczęśliwa przyszłość. Wkrótce Bonaventura, który dobrze znał słabość ciała ludzkiego i poznał naukę świętego Augustyna o miłości, napisał traktat teologiczno-filozoficzny o wielkości Trójcy Świętej, a w dziele Droga duszy do Boga napisał, że każdy pielgrzym razem z Chrystusem musi przejść przez Morze Czerwone i przez swoją Paschę, aby umrzeć dla spraw tego świata I porzucić dociekania intelektualne, a zwrócić się jedynie do Boga. Według Bonawentury człowiek może tylko przemienić się w Chrystusie. Nawet mówił, że jeśli chcemy doświadczyć tej przemiany, to powinniśmy prosić Maryję o tę łaskę. Bo tak jak Duch Święty dokonał tego w życiu Maryi, tak także nas może tą łaskę objawić. Pisał, jeśli chcesz wiedzieć, jak się to dzieje w duszy, pytaj łaski, a nie wiedzy, pragnienia, a nie rozumu, żaru modlitwy, a nie ksiąg pisanych, oblubieńca pytaj, czyli Pana Jezusa, a nie wykładowców i teologów. Mamy pytać się Boga, jak Maryja, jak się to stanie. I jak Maryja wypowiadać nasze fiat. Według Twej świętej woli niech będzie. Dusza nasza ma wybrać krzyż, a ciało ma pragnąć śmierci, a resztę dokona Bóg. Tak uważał święty Bonawentura. Ogień Ducha Świętego nas zjednoczy z Bogiem i zbuduje w nas nową świątynię życia i staniemy się w Jezusie Chrystusie jedno. Boga, jeśli chcemy zobaczyć, to nie możemy pozostać przy ziemskim życiu, mówił święty Bonawentura. Chociaż sam został generałem Franciszkanów, a bracia uważają go po świętym Franciszku za swego ojca zakonu. Papież Grzegorz X mianował Bonawenturę kardynałem. Przygotował on sobór w Lyonie, gdzie przemawiał na inaugurację. Cieszył się, że Kościół rzymski zjednoczył się z Kościołem greckim, a 15 lipca 1274 roku, wyczerpany dekretami soborowymi, które przygotowywał, miał zaledwie 56 lat, Bóg wezwał go do siebie. Tam czekała go przyszłość dobra, szczęśliwa. Tak zakończył życie święty Bonawentura w wiekuistej ojczyźnie. Maryjo, Matko Camino, poprowadź nas przez różne wypadki, może nieszczęścia, przez to trudy, przez wszystko, co nas spotyka w drodze, przez przeciwności, do szczęśliwej przyszłości.